Jak będzie tutaj 90, to robię fikołka. A? A? Ale obstałem, że będzie 83, więc.
No, fajnie by było, żeby chociaż trafić walkout z tej paczki.
No.
Fajnie by było, jakieś 86 by było wskazane bardzo. A jakby ze dwa były, to już byśmy może tego Riberiego wydziargali jakoś sobie.
Szymon Sroka 95. Jest w ogóle jakaś karta 90. A, Arnold.
Arnold.
Najlepszy prawy obrońca w lidze.
No może.
Dobra. Widzę, że już kończycie.
Byłby dobry przepał. No dobra, słuchajcie, to co, to lecimy z tym koksem, bo tutaj się robi późno.
Openinguje się już. Czy będzie walkout?
Dajcie walkout, proszę, dajcie walkout. Jest walkout.
Jest. I to TOTY jest!
To jest to ty?
Portugalia! No postnik! Jezus Maria! Cristiano! Sikalafon! Sikalafon!
No i co na to powiecie? Co na to powiecie?
Ale przester, ała!
No to nie musimy chyba robić tego 87 Ronaldo, nie?
Nie musimy. Sikalafon!
Nikt nie trafił.
Nie, trafili.
A nie, Hobbs trafił.
Hops.
Hobbs trafił.
<laughs> Ja myślę, że to jest idealna reakcja do wycięcia na stream.
<laughs> No chyba tak będzie trzeba zrobić.
Do odcinka.
Brawo, brawo. O, ale grubo. <laughs>
Jezu, Cristiano, kocham cię.
A może jeszcze drugi będzie na przykład jakiś Bruno do tego.
Dobra, ja nie potrzebuję drugiego, mam niewymiennego Cristiano Ronaldo do końca gry.
No, to chyba nie było najgorzej. Warto było z nami być do końca na streamku? Warto było? A? A? A przy okazji pozdrawiamy Leszka.
Tak, pozdrawiam, pozdrawiam cię, Leszku, i przepraszam za przester. <laughs>
<laughs> Ale fart. <laughs> No ten tego, no. No i jeszcze ikona. Nie, tu z tego ikony chyba trafić nie można. No dobra, pomiń już tego Ronaldo.
Sam się pominął.
Sam się pominął. Zobaczmy, czy poza Ronaldo coś jeszcze do przepalenia jednak się znajdzie.
Kostic, Ter Stegen. I to ty jeszcze jeden.
Ojej, Suarez. Uuu, patrzcie, co się dzieje. Mamy Ter Stegena. Nie, to zrobimy chyba Chiellini.
I Brandt.
No to jest okej, okej.
Dobra, wracamy.
Powiem szczerze, nie był to zły pomysł.
Poczekaj, bo fikołka miałem zrobić.
A teraz fikołka robi Junior, a
Tylko nie wiem, w którą stronę lepiej, w tą chyba.
ja wam powiem tak. To teraz kto nam mówił, że
Zrobiłem i się nie zabiłem.
zrobił ten.
Tu mało miejsca.
Nie no, Trenta już w środku nie ma, jest Kostic, no, który się przyda tam do przepalenia, ale Ter Stegen na przepał, Suarez. A teraz powiedzcie, kto mówił, nie opłaca się zostawić tych paczek, od razu trzeba otwierać, nie opłaca się ich zostawiać na toty.
Ale wiesz co?